Kiedy toksyk ciebie nienawidzi? Po pierwsze, kiedy zapasy się wyczerpują. Rozwijają się dzięki tak zwanemu narcystycznemu zaopatrzeniu. W chwili, gdy przestajesz karmić jego jej nienasycone ego, staniesz się bezużyteczny. Toksyczni ludzie nienawidzą swoich partnerów, gdy adoracja przestaje być dostarczana. To jak wyciągnięcie ryby z wody. Zaczynają się dusić i walczyć o każdy łyk powietrza. Zalewa ich nienawiść, kiedy rzucasz wyzwanie ich iluzji. Toksyczni ludzie budują całą swoją tożsamość na fasadzie. Gdy tylko wkroczysz i rzucisz wyzwanie ich iluzji, pokażesz im, że mają wady i że nie są niepokonani. Wtedy wybuchnie wściekłość i nienawiść. Przebiłeś ich bańkę i będą tobą za to gardzić. Po drugie, nie cierpi cię, kiedy odzyskasz samowystarczalność. Niezależność zagraża ich kontroli. W chwili, gdy zaczynasz samodzielnie prosperować, tworzyć własny sukces, budować własne imperium, czują do ciebie urazę. Są pasożytami i kiedy żywiciel zaczyna rosnąć w siłę, pasożyt wpada w panikę i atakuje. Nie mogą znieść widoku ich prawdziwego odbicia w oczach partnerów. Jeśli jest coś, czego nienawidzą, to jest to rzeczywistość. Jeśli zaczniesz odzwierciedlać ich manipulacje, kłamstwa i gry i odwzajemnisz to wszystko, znienawidzą cię. Zmuszasz ich do zmierzenia się z okropną prawdą, przed którą uciekali przez całe życie. Po trzecie, kiedy przestajesz grać w ich grę. Relacje z toksykami opierają się na grze o władzę. To oni ustalają zasady gry i oczekuje się, że będziesz grać według ich zasad. W chwili, gdy zaczniesz zauważać kłamstwa i zdecydujesz, że już nie grasz, zakłócasz ich kontrolę i to rodzi nienawiść. Podważasz podstawy ich gry.